Teraz od razu rozpoczęcie odcinka, dawaj.
Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku K C Ink. Zapraszam serdecznie, lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Siema!
No.
Zajebiście. Sarna, odjebał to za ciebie, nie?
Te, buja mucha. Ryju. Mordo. Sportowe zakapiory.
Kurwa, się wydzierałeś, odkąd cię widziałem.
Przestań, wydaje się.
Dużo, dużo T K T X-a wsmarowałeś.
Więcej niż tuszu. Teraz już tego nie kupuję, kurwa, nie? Człowieku to sto złotych kosztuje już, kurwa.
Tak?
No,
ja teraz znalazłem taki C S Lab, ma siedemdziesiąt pięć procent w ogóle lidokainy, człowieku, jest hardcore, co nie?
No to już klatę zrobiłem całą.
No widziałem, kurwa, grubo lecisz. Dobrze, trzeba się dziarać, no nie?
Co misiaczku malutki, piękny. Idzie tatuś, zaraz przyjdzie tatulek. My się chyba polubimy.
Yo, man.
O. Mega słodko.
Filipie, trochę się stresuję.
Troszeczkę tak.
I wake up, flex, thumb down that check, no drip this, wet, tell 'em run it up, no sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell 'em run it up. I wake up, flex, thumb down that check, no drip this, wet, tell 'em run it up, no sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell 'em run it up.
Porozmawiajmy. Wojtku, może nie wiem, czy zrobić jakiś, jakiś konkurs pytań.
Ciekawostki możesz jakieś zajebać, bo...
Ja jak wam ostatnio dawałem, to kurwa wszyscy je znali, także nie wiem, czy chcę z wami kurwa ten się dalej bawić.
ciekawostki
Naglądałem się tyle filmików na YouTubie dzień wcześniej i mówię kurwa, przyjdę do studia i kurwa, mówię jedną, drugą, trzecią i oni wszystkie, wszystkie znają.
To musi wyjść samo z siebie.
Rzeczywiście, jak sobie pomyślisz, to ciekawostek w chuj się dowiadujesz w ciągu tygodnia, żeby sobie tak nagle przypomnieć.
Tak.
Łapka siedzi bam.
Ej, wiesz, że wczoraj się jebałem na hulajnodze?
Jebałem się?
No, robiłem takiego ślizga, kurwa. Ja, ja skręcałem, hulajnoga nie skręcała, nie? Jechała dalej. I kurwa położyłem się i tak przejechałem jak motocykliści, kurwa, wiesz, na boku, nie?
Mogło ci się to w dużo gorszym momencie stać, nie?
No, i też nie miałem dużej prędkości jakoś super, bo skręcałem, więc wiesz.
Siema.
O, młody Wagner wyczuł, kurwa, że odcinek jest nagrywany.
O, ja mam ciekawostkę. Na połowę czerwca, stary, napisałem się hipnozę regresyjną, czaisz? Piarka ma, wiesz, mnie wprowadzić w jakiś tam trans i ma, wiesz, za zajrzeć w jakieś moje poprzednie wcielenia.
A laska jest taka legit, czy taka...
No, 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 no.
Ja słyszałem w ogóle kiedyś, że się nie każdego da zahipnotyzować, nie? Nie każdego da się tak hipnotyzować, co?
To musisz się otworzyć jakby i pozwolić, nie? Jak się będziesz bronił,
Koleżka był i mówi, że kurwa był w szoku, to mu typiarka wygarnęła, wiesz, jakieś takie opcje z dziadkiem, jakieś takie sprawy, o których wiesz, o co chodzi, tylko on miał pojęcie, no nie?
Przywożę dostawę z Niemiec. Patrzcie, nie? trzysta sześćdziesiąt gram, nie? Wiecie ile kosztuje? Ile kosztuje w Polsce?
osiem złotych.
Więcej, Kurwa, w Żabce to by kosztowało z dwadzieścia.
No.
Tam euro, euro trzydzieści.
To jest przebitka kurwa w Polsce. Ja kupiłem kocę takie coś, że się, że się podpina do węża ogrodowego i jak ona nadusi łapką, to wypuszcza tam strumień wody do góry jakby, nie? Mówię, kurwa, super, będzie się bawiła jak na amerykańskich filmach. No generalnie począwszy od tego, że najpierw musiałem zrobić japę, kurwa, yy, normalnie wyrżnąć japę z plastiku, bo nie, nie dało się zapiąć tego węża. No oczywiście druga sprawa, że tam ciekło wszystko, wszyscy byli mokrzy, yy, a koka generalnie się tego bała i nie chciała, nie?
Ale przyjemny ból.
Ale dzisiaj lepiej znosi znowu.
Bo jestem trzeźwy.
Odcinka na odcinek lepszy.
Ja progresuję. Czytam księgi. Księgi bólu. Sadomaso.
Ja teraz jak sobie pomyślę, że miałbym pójść na tatuaż i siedzieć dłużej niż godzinę, półtorej.
Był taki okres, co przez półtorej miesiąca, co półtorej tygodnia przechodziłem. Ale później kurwa już ci powiem, że tak trochę beret poryło. Znaczy ból, nie? Porył beret. Ja sobie zamówiłem teraz kolczyk ze złota. Trap napis.
A to taki na dół, tak? Wygląda jak fifty?
Nie, kurwa, już jest, ja jestem lepszy niż wszystkich. Taki.
Okej.
I dzisiaj jubiler do mnie dzwoni, Piotrek, jak chcesz ten taki, żeby też tak spływało? Ja mówię, wiadomo.
Po ile teraz jest złoto?
sto sześćdziesiąt cztery złote za gram, a przed wojną było sto czterdzieści trzy.
E, nie widziałem też...
Nabite.
Nabite karabiny.
To stało się tak szybko.
Kurwa, grubszy trochę jestem ostatnio.
Co ty wiesz o grubości?
Roll through my hands, I'm by my lonely. Turn to a savage, now my baby wants to hold me. I love my fans, don't need no friends, I got my homies. Thought I could trust you, I find out you tried to zone me. I'm number one up on that court, I'm Nick McGrady. The first one in, the last one out, can't call me lazy. Put in my hours, send the invoice, send it
Są miejsca lepsze, są miejsca gorsze. Jak ze wszystkim. Poka cycu.
Ostatnio e, przychodzę kurwa w czwartek chyba, sarna taka załamana. Nie wiem, o co tam chodziło kurwa, ale miała gorszy mudzik. Wypiliśmy piwko, było lepiej, nie?
Twój młodzik podniósł na dół.
Nie, jak ostatnio głowa bolała, co jej najlepiej pomogło? Szocik wódeczki.
Mordo.
Wojtek ją tak wyleczył.
Wojtek, który leczy.
Nie, to ja teraz tak miałem właśnie, jak wróciłem z tych zawodów, nie? Przyjechałem w piątek z zawodów teraz, nie? I byłem tak po prostu no, zdruzgotany tymi zawodami, że... No byłem, ma, miałem bardzo zły humor, nie? I moi kumple mówią tak, no dzisiaj dwudziesta działka. Mówię, kurwa, zajebiście, nie? Piłem sobie zero przecinek siedem żołądkowej gorzkiej, trochę kiełbasek i no jedziemy. Rano wstaję, nie? Następnego dnia jeszcze najebany byłem po ośmiu godzinach spania, nie? Czekaj, no no, no tak, patrz.
Taki opuchnięty troszeczkę.
Jak ona tak szczypie.
Ja tak mogę mojej matce powiedzieć.
Ale ja tak samo mam swoją.
<laughs> Ale szczypie.
Cieszę się, że tatuaż nie będzie bolał.
No, że tak to już
Mój, mój tata, mój bo ogólnie
Wiadomo, dziary nie bolą. A dotacja do odcinków chyba trzech w tył.
Ale mnie normalnie...
Normalnie.
Zmiana pogody.
Nie, no zjadłam coś.
Najgorszy to ten wiatr jest.
Był taki kabaret był też, nie?
Samo życie jest.
Mam go brać, czy go zostawić?
Zostaw.
W sensie, bo mogę go wziąć, a jak ktoś będzie miał zabawę, to mogę go zostawić. Dobra.
Ja się nim zaopiekuję.
No dobra. To może lepiej, to jak będę od odbierać chatę, to nie będą widzieli, że mam psa, a jak już wrócę, będę mieć klucze, więc będę z psem już.
No
Nie ma przypału, co nie? Już do... To klucz odebrany. Pies nie mój, znalazłem pani, no co miałem nie wziąć?
Coś tam i coś, la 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 la.
Coś tam i coś.
nie?
Da, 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 kurwa. Chuj.
Tutaj wiatr.
Tak, i dno i o, ogień i wiatr, ła, kurwa.
O, chyba też tak było.
La la la, coś tam, coś tam, ała
Oj, nieprzyjemny już.
Jaki wybrać, wariacie?
Nie powiedziałem, że mi najbardziej zależy.
Filip, za, za ile robisz brzyty? Po trzy stówki?
Jaka, jaka dziara, wariacie?
Na grubym konturze bym chciał. Coś symbolicznego, związanego z rodziną, ale też żeby modne było, ale nie za bardzo.
Ja. Ale, ale,
Tribal.
Że wczoraj mi krew z głowy leciała.
Dzisiaj gula na nodze.
Dzisiaj gula na nodze. Wojtek siedzi naprzeciwko mnie, ja coś do niego mówię, a Wojtek się najpatrzy i krew ci leci z głowy, a ja już dobra. <laughs> Rzeczywiście.
Ale ty tak wziąłeś w ogóle, wiesz, z takim totalnym luzem. A dobra, zno, znowu kurwa to samo.
Bartek, bo krew mi leci z głowy.
Nie, ja mu nawet nie mówię, bo on mnie do lekarza wysyła co chwilę.
Ja wiem, ja mam to samo z Magdą, jak Magda tam jakieś chorobę sobie wyczyta w Google, ja mówię, po chuj ci lekarz, mówię. Masz ja Google. Ona mówi, Piotrek, ale nic mi nie będzie. Ja mówię, macham tylko głową, no bo co mam powiedzieć? Nie byłaś, nie byłaś u fryzjera w Włocławku?
Ty!
Mama już
Moja mama jest niepoważna! Ewa mnie zobaczyła i tak, jakie ty masz długie włosy i patrz co ona robi! Ona robi coś takiego z palcem, podchodzi do mnie i mówi, ja bym ci od razu... Ja mówię, ty masz, ty jesteś jakaś naprawdę pod tym kątem, no delikatnie to jest zboczenie, nie? A Zdzichu mówi tak, zostaw mi tego dzieciaka, jak jej obetniesz włosy, to od razu w ogóle nie myśl, że tu będziesz mieszkać, nie? A ich dom wspólny. No i wojna oczywiście na temat tego, czy mi obciąć włosy, czy nie. I przysięgam ci, że co do mnie doszła, to udawała, że ma nożyczki w, w dłoni i nie mogłaś powstrzymać, żeby udać chociaż, że mi obcina. Chociaż udaj niby. A, a mówi do mnie tak, ja to sobie często podcinam włosy, a Oskar mówi, jak to robisz? A Ewa tak. No biorę sobie tutaj kosmyk, obcinam, zaraz sobie biorę jakiś inny, obcinam, z tyłu to nie obcinam, bo nie dosięgam. I ja takie mówię, super.
Nagramy tutorial, jak samemu obciąć włosy według twojej mamy.
Twoja mama sarny.
Dobra, ale ja nie jestem modelem.
Wybacz, ja nie będę.
Jego smyka nie złapiesz.
Krzyś do fryzjera wchodzi, mówi, proszę pani na palec.
Jak latałem do fryzjera tam takiego właśnie osiedlowego, to kurwa stary szedłeś za dziesięć piętnaście złotych byłeś zajebany w piętnaście minut. Piękna sprawa. I z marszu mogłeś zbijać. Pani Bożence, jak kurwa wprowadziłeś męskie włosy zamiast damskich, to już była taka anomalia, że ona nie wiedziała, jak się za to zabrać. Ja kiedyś poszedłem do fryzjera właśnie takiego kurwa k***wa słabego, jakiegoś tam osiedlowego. Nie wiem ile miałem, chyba dziesięć lat może. Wtedy Sean Paul był taki popularny i on miał te warkoczyki, k***wa, nie? Ja przypominam, miałem takie włosy może maksymalnie. Idę do niej i mówię, że chcę takie włosy. Ona mówi, aha, aha, okej, zrobimy, kurwa, nie? Ja mówię, łatwo poszło. Dzieciak dziesięcioletni siedzi na tym fotelu, tam oczywiście się słowem kurwa nie odezwałem. Zrobiła, oczywiście nie wyszło jak miało wyjść. Wiecie co mi zrobiła? Tu z boku mi takie kurwa paski wy powycinała. Takie jakbyś kurwa maszynkę raz przyłożył na górze, gdzieś po środku drugi raz i gdzieś na samym dole.
Matrix, kurwa.
Myślałem, że wszedłeś jak w G T A, wychodzisz, wiesz, wchodzisz kurwa łysy, wychodzisz
No nie, spodziewałem się takiego efektu, zostałem rozczarowany.
Śmiechowe spodenki w oliwki. Kto ma koszulkę, co eksponuje bicki? O.
Tak, tak.
Co tak, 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 tak. Tak, tak, jakaś była era.
Co?
No, nie pamiętasz? W Gimbusie? Jak było tak, tak? Cześć była tak, tak? Sami swoi?
Wyłącz tą kamerę, bo muszę m***nąć.
Rynku! Nie denerwuj się. Filipku! Różyczko, kochana, przestań już.
Zbyłek ci.
Forehand, backhand. Jak Iza Świątek. O, Iga, Iza.
Iza Świątek.
Luiza.
Louisiana. Na co komu dziś? Wczorajszy dzień.
Boli?
Dziary nie bolą. A was boli? A was boli, k***a?
Napiszcie w komentarzu.
O, dokładnie. No ogólnie zaistniałem w sieci po, e, dzięki K C Ink Studio. Wbiłem aż dwadzieścia followów. Rozjebałem bank. Jeba skromność.
Ty powinieneś powiedzieć, żeby wbijali pod twój nowy numer.
Zapraszam pod nowy numer, który nazywa się Niski Pressing. Bardzo niski pressing.
A jest niski pressing?
Jest niski pressing.
Ja myślałem, że jest tylko wysoki.
Ziomek, niski pressing to jest patent. Trzeba mieć formację nie do wyjebania.
Siemanko.
Dzień dobry.
Cześć.
Kurwa, ja bym zapłacił, żebyś mi tak witał zawsze klientów.
No hej.
Ty, Sarna, trzeba to ogarnąć. Czujnik ruchu, J B L-a i Piotrka nagrać, kurwa.
No cześć.
I na każde wejście do studia będzie, no cześć.
No hejka. Pokaż co ty kur...
No to chyba po godzinach, kurwa, takich. Albo w wersji premium.
Ale się popłakałem, nie kroiłem cebuli. Ja w ogóle nienawidzę kroić cebuli.
Ja słyszałem, że podobno tą zapałkę jak wsadzisz do między zęby, tak ją chwycisz i...
No i siarka.
No nie, odwrotnie, siarka ma wystawać na zewnątrz jakby.
Ja słyszałem o jakieś opalanie nad ogniem, a ja zawsze zimną wodą polewam też.
Ja ten, ja kiedyś testowałem, że bierzesz gumę y, taką miętową w chuj i wtedy nie, nie łzawiam.
Ale od gumy y, łzawią.
No.
Jedn, jednym łzawią od cebuli, drugim przy weekendzie.
Ty, Piotrek, ale ja mam dla ciebie jeszcze lepszy sposób. Jak ty weźmiesz te okulary, te Bottega Veneta, kurwa, to w nich na pewno nie będą ci ten łzawiły oczy.
Dry. O kurwa, o co chodzi?
Bo często jest tak, że jak się wymienia,
C S kurwa koniec. Ale tłusty kolczyk, kurwa.
No nice.
A few moments later.
Kurwa, na całe ucho.
No pener. Witam. siedem pięć zero, a nie pięć osiem pięć.
Będzie. Ładnie ci zamknie tu przy kostce.
Dobrze.
Tu nie, no właśnie, tu nie zostawia za dużo przestrzeni. Tutaj ci zrobię podłużnego bardziej.
Dobrze. No. Krzysiu czarną ma rękę w chuj.
Ale to jest już dzisiaj chyba drugi albo trzeci taki tekst, no, w formie.
Śmietniczek. Pozdrawiam fanów K C Ink.
I moich też.
I Krzysiu, Krzysia.
Mówiłem o twoich.
Naszych. To była nasza wspólna decyzja.
No ale jak
Ale leżysz tak jak wiesz, jakbyś pozował.
A do nich, tylko trochę z nadwagą.
To jest do oglądania w okularach trzy D?
Tak.
Ja mam francuski beret na głowę?
To są brwi, nie widzisz? Aha. Ciężki ten dzień, co w pracy?
Tak to żyją ci polscy przedsiębiorcy.
Co ty, przecież...
Jeszcze grubszy jest, ty.
Ale jaki grzeczny, słuchaj.
A niedługo przestanie chodzić, to dopiero będzie grzeczny.
On mówi, że lubi ten Poznań.
Ty w ogóle beka, zajeżdżam tam pod tą chatę.
No.
Siedzę w stary w aucie, czekam na kod do, e, do wjazdu do, do podziemia. Kurwa, w bani mam takie déjà vu, że mówię, ty, to już się chyba działo, no nie? I okazuje się, że ten sam apartament, wszystko to samo. Stary, tak się zryłem, że mówię, co jest grane, no nie? Jakaś symulacja.
I, ale miałeś już ten apartament, nie?
Tak, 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 no.
Kurwa.
I made a promise to her, swore that I would change. I'm on the come up, bet I live up to my name. I wake up, flex, thumb down that check, no drip this, wet, tell 'em run it up. No sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell 'em run it up. I wake up, flex, thumb down that check, no drip this, wet, tell 'em run it up. No sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell 'em run it up.
Ja mówię siemano, a ty mówisz całą resztę.
A co mówię?
No, że poglądali, że...
Nie no weź przestań.
Dobra, to ja- powiedz ty siemano, dzięki za obejrzenie odcinka, ja powiem resztę. Teraz Tak.
Mogę tak?
Udawajmy, że Filip mówi. Siemano, dzięki za obejrzenie odcinka.
Zrób to z Filipem. Ja się nie nadaję.
Misiu, chodź tu.
Udawaj, że jesteś nim.
Siemano, dzięki za obejrzenie kolejnego odcinka. Nasze Instagramy macie w opisie. Klikajcie łapki w górę, dawajcie suba. Yy, w każdy piątek o piętnastej nowy odcinek. Dzięki.